Witam ponownie. Tym razem otwieramy saszetki z T-Mobile'a. Mam bardzo mało czasu, więc tak nietypowo zrobimy. Filmik będzie trwał równe pięć minut i otworzymy tyle saszetek, ile po prostu zdążymy. Więc żeby nie tracić czasu, zaczynamy. Tu mamy T-Mobile'a i jedziemy z tą tak zwanym koksem. Wczoraj trafiłem kluczowego, tak jak Wam pokazywałem we wcześniejszym filmiku. To jest Dąbrowski, Banaś, Adam Banaś z <laughs> swoją drogą. E, fajna historia z Adamem Banasiem. Byłem piłkarzem Górnika Zabrze, Piasta. E, z Adamem Banasiem chodziłem do podstawówki. E, co prawda on był rok niżej e, ode mnie chodził, ale znaliśmy się. Fajny człowiek, super piłkarz teraz, także zajebiście, że go mam. Saganowski z Legii Warszawy, Akahoshi, Krzysztof Bąk z Lechii Gdańsk oraz Buricz z Lecha Poznań. Nie mamy go, także fajnie. Następna, jedziemy saszetkę, bo nie ma czasu, już mamy ponad minutę. Trzeba się pośpieszyć, żeby jak najwięcej saszetek w ciągu pięciu minut otworzyć. Woźniak, znowu się tam yy, zganiacz. Sobolewski, to poukładane te karty. Izwold, yy, Chorwat i Bliewicz z Cracovia, ulubieniec fanów. Fajnie. Dobra, będziemy tak kłaść. To mamy już trzecią saszetkę. Trzecia saszetka. Nakauluma, Abes, Gancarczyk, ale popierdzielone te saszetki. Boguski, Kokoszka i kluczowy zawodnik, Dwaliszwili. Super. Nie mamy go jeszcze chyba. Następna saszetka. Czwarta. Na razie mieliśmy w każdej świeciaka. Woźniak, ale kurde, ta maszyna pakuje. Murayama. Zobaczcie, każda jest inaczej. Bundza, Trela. No i tutaj mamy gwiazdy Quintana i Jeż. Gwiazdy. No, otwieramy. Ile mamy? Dwie minuty dopiero.
To otwieramy piątą saszetkę. Zobaczymy, co teraz będzie. Wilk. Kurde, nie mogę. Abes. No nie mogę z tymi odwróconymi. Rymaniak, Mielcarz, Pilarz. O, Głodo Legii. No, nie jestem za Legią za bardzo, no ale jest do kolekcji. Nie miałem jeszcze. Trzy minuty, zdążymy szóstą saszetkę. Siódma już leci. Może się uda dziesięć otworzyć. Siódma. Wiśniakows. Balaj. No jakby nie były tak pod ten, to by było znacznie więcej by się otwarło. Każda inaczej. Marciniak. Stano i Korzym Gwiazda i wschodząca błąd. Ósma saszetka. Na razie mamy kluczowego. Znowu się coś świeci. Enriquez, Lasdanis, Ślusarski, Nowak, Formela oraz Korzym, ulubieniec fanów. Też go nie mam, także też fajnie. Tak. No i myślę, że ostatnią otwieramy. Cicman, Szelucini, Arboleda, Wiśniewski, Buzała Gwiazda i Starzyński Wschodząca Gwiazda. I mamy pół minuty na szybko otwieramy dziesiątą. Jak na złość dziesiąta. Informacje. Bartkowski, Pazdan, Gliwa, Słoboda, Papadopoulos i Andrea Dina. Także, aha, to były gwiazdy i także te karty mieliśmy. Dzięki, trzymajcie się, hej.